Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Darkest Dungeon. Moi kochani, wybaczcie najmocniej, ja już wiem, że ten odcinek najprawdopodobniej nie jest na czas, ale y, dzisiaj ogólnie ostatnio mam taki trochę okres in my life, że y, trochę, trochę się dzieje, trochę nie ogarniam też, nie wiem co robić i tym podobne, ale odcinki na YouTubie muszą być. E, także, e, także dzisiaj pójdziemy sobie na krótką wyprawę do ruin, na, na dobry początek. E, dawno nie byliśmy na takiej dosyć, powiem wam, e, prostej, prostej wyprawie. Może okazać się trudna, e, nie wiem tego, ale weźmiemy sobie na pewno e, nasze dwie antykwariuszki. Jedną antykwariuszkę wziąłem przed chwilą z diligensu, zapomniałem, że nagrywania nie mam włączonego, e, ale to mniejsza. Na czwartą pozycję nie mam za bardzo kogo dać. Healera nie mam żadnego, więc powiedzmy, że pójdzie sobie ta kuszniczka. Ale nie wiem, jak ona sobie poradzi na tej wyprawie, bo to jest jednak czwarty, czwar-, trzecia levelowa, ona ma drugi, ale myślę, że jakoś powinna sobie z fajnymi itemami poradzić. Yy, dobra, rozdajmy sobie przedmioty. Ty dostaniesz pióro Antenata oraz... Yy, możesz dostać jeszcze dodatkowo głowę Dismasa. Yy, tutaj polecimy pod obrażenia, czyli na przykład damy ci legendarną bransoletę oraz... Ym, tutaj na pewno możemy zrobić tak i tak. Nie, tutaj tak, z-, yy, czekajcie. Nie, nie, ona dostanie inny przedmiot. Dobra, tutaj zrobimy tak. Ty dostaniesz legendarną <clears throat> bransoletę yy, oraz... Yy, czy, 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 czy... Co ja mogę ci dać pod ten damage? Nic zbytnio. Mm. No, ptasi kryształ sobie dostań, coś tam, cokolwiek. I ty możesz dostać y, kula do muszkietu Antenata. A, czekajcie. Ty zamiast tego weź sobie to. A ty dostaniesz kulę do muszkietu Antenata i możesz dostać pistolet Antenata dodatkowo. W ten sposób. A, ona ma chorobę jakąś niemiłosierną. No dobra, trudno. Okej, w ten sposób sobie to zrobimy. Także ruiny, krótka, weteran zbadaj dziewięćdziesiąt procent sali, jakiś tam e, artefakcik do zdobycia.
E, ty mi nie migaj, dziadu. Krótka, czyli dwanaście jedzenia. Ruiny to możemy wziąć, nie wiem, z dwie łopaty. Serum, z tego co wiem, tutaj nie było potrzebne. Z dwa bandaże. Lecznicze zioła też z dwa. Klucze też z dwa. Woda święcona też dwa i osiem pochodni. I powiedzmy, że jedno to weźmiemy. Dobra, w ten sposób możemy sobie wyruszyć. Boże, woda stoi koło łóżka, nie będę już po nią szedł teraz. No, także tak, w ogóle planowałem Q and A na, na dniach zrobić, coś, coś będę z tym kombinował, ale na razie muszę ogarnąć
Pace out the halls of your lineage once familiar, now foreign.
I R L wszystko i potem będziemy działać w internecie. Dobra. Yy... I tak, i tak będę musiał się wracać, ale głupi układ strasznie. Dobra, no to pójdźmy najpierw w tą stronę. Bardzo głupi układ sal, bo i tak będę musiał się wracać, nie? No, trudno. Dobra, książek nie ruszamy. Szczęście nikt ich nie dotknął.
In radiance may we find victory.
Pierwsza łopata, do widzenia. No i pierwsza sala. Jestem ciekawy, jak pójdzie z tymi antykwariuszkami, nie? Okej, mamy bez walki na razie. Tutaj walka w sali ze skarbem, tam będzie jakaś bitwa. Dobra, to lecimy. Cały czas mi się ten monitor zasrany wyłącza, ale to spoko.
The match is struck.
Standardowo.
A blazing star is born.
Yy, to otwieramy sobie kluczykiem, możemy sobie to otworzyć, proszę bardzo. A, antykwariuszka to ma otwierać. Dobra, i tutaj mamy pierwszą bitwę. Taki składzik. Zobaczymy, nie? Nie mam, nie mam heala żadnego, więc... A, ja w ogóle nie sprawdziłem, czy oni są ulepszeni i w ogóle. Mhm. I nie zmieniłem im skilli nawet. Mhm. No to wzmocnij nas po prostu. To może być bardzo ciekawy run. Okej, sprzeczka. Okej, krytyk za czternaście, super, zajebiście. Okej, za osiem, dobra. To, to nie będzie dobry run, generalnie. Okej, krytyk za osiemnaście, wow.
A singular strike.
Yy. Weź go dojedź.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Dobra, zajebiście. Ścięcie. Okej, unik. Spoko, dosyć dużo tego uniku. Ty możesz ładować w sumie. Najpierw tak tych chciałbym się pozbyć, nie? Oni są najbardziej niebezpieczni. Dobra, ścięcie tutaj. Za sześć. Jakoś wyhealować bym potrzebował tą kuszniczkę. Ty w sumie możesz healować. Dobra, za trzy zawsze coś, nie?
Soothed. Sedated.
Możesz strzelać. Ej, krytyk za osiemnaście, ale ładuje. Dobra, <laughs> ładnie. Mm.
Może zarazę nakładajmy w sumie? Bo oni mają strasznie dużo ochrony. Yy, ty siekaj. dziesięć, spoko. Ścięcie, unik, zajebiście. I tutaj ostatni jego ruch. A, nie czysta obrona, okej. Dobra, on ma... Okej, dobra, to on się i tak zaraz wywali w sumie. Yy, dobra, no to ty możesz leczyć dalej, za trzy. Tam delikatnie, chociaż to leczmy. Ty sobie musisz uderzyć. I tak nie ma nic innego do roboty.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Yy, ty wylecz siebie. Bo na oślep to też nie ma co strzelać, będą jakieś minimalne obrażenia. I nakładajmy zarazem. Okej. Ścięcie. <clears throat> Za cztery. Osłabienie. Yy, ty się healuj jeszcze. Okej, krytyk za osiem, wow. Z R N G ponownie, dzień dobry, witamy. Yy, nie wiem, jakieś osłabienie możesz rzucić? Nie wiem, co to robi nawet zbytnio. Ty siekaj. Dziewiątka, spoko. No i dokończ może. Piątka i trzy z... Okej, zajebiście.
Great is the weapon that cuts on its own.
Dobra, udało się. Dużo itemosków dostaliśmy sobie. To jedzenie możemy zjeść od razu. Okej, to sobie zostawmy. Mm, załóżmy, że nie będzie tu sekretnych drzwi. Otwórzmy to sobie, bo nie będę tu na pewno chciał wracać. Wow! Plus piętnaście obrażeń. Ha, jeśli na pozycji drugiej. Kurczę, szkoda. Bardzo dobry item. Naprawdę. Dobra, bierzemy sobie wszystko. Idziemy sobie w tę stronę. Ty sobie to otwórz. W plecaku jest mapa. Dobra, zobaczymy, czy będzie tutaj bitwa i czy chcemy tutaj iść w ogóle. Będzie bitwa po drodze. W sumie bitwa po drodze nie może być jakaś ciężka, więc wydaje mi się, że pójdziemy sobie do tamtej salki. Bo czemu by nie? Mamy pierwszy głód, proszę bardzo. Okej, wchodzimy. Światełko w tunelu. Tutaj cyk. O, ty głupia głupolko. Dobra, masz całe szczęście. Okej, pochodnia.
The light, the promise of safety.
Okej, jednak nie taka prosta ta bitwa, ale mam zaskoczenie. Więc przynajmniej jednego powinno się udać załatwić. Zacznijmy od tego. Sześć. A, znowu nie zmieniłem skilli. Bardzo jestem mądrym. Dobra, daj unik. Ładuj tutaj. Sześć. No i dokończ. Dobra.
Press this advantage. Give them no quarter.
Przynajmniej jednego udało nam się zajść. Ogień dywanowy. Mamy dużo uniku teraz. No niestety się nie udało uniknąć. Wszyscy osłabienie. Sieczka. No tutaj też się nie udało unikiem. Szkoda. Ogień dywanowy. Znowu się nie udało. Rozumiem. Mm.
Jakieś leczenie delikatne.
Soothed. Sedated.
Ogień dywanowy ponownie. Dobra, tym razem uniki. Yy, może załatwmy sobie tego za jedenaście. Ogień dywanowy. Okej, znowu uniki. Ty akurat ładuj tutaj. szesnaście. Kurde, jeden punkt H P. Dobra, ty możesz go dobić.
Their formation is broken.
Okej.
Maintain the offensive.
Okay. Ogień dywanowy ponownie. Okej, krytyk za sześć.
A dizzying blow to body and brain.
Wiecie, ja tutaj też nie będę jakoś bardzo płakał, jak sobie kogoś stracimy, nie? Bo jednak niskolevelowe te postacie.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Mm, nie wiem, unik tam daj. Okej, plus osiemnaście uniku, wow. Dobra, ładuj tutaj. Nie, no z tym monitorem nie wytrzymam w końcu. Eee, dobra, dobij. Okej. Przepraszam was najmocniej, no.
Seize this momentum.
Wiem, że jestem bez energii i w ogóle, ale...
Push on to the task's end.
Trzy pochodnie mi tylko zostały? Kurwa, dobra, trzeba to zacząć oszczędzać. Czy ja te portrety mogę zamiast czegoś wziąć? Mm, zamiast tego? Przepraszam, że taki bez energii, ale... No, jakoś tak, kurde. <clears throat> Muszę ogarnąć życie <laughs> trochę. Nie wiem, co się dzieje za bardzo ostatnio. Ale to, jak zrobimy Q and A, to pozadajecie pytania takie, jakie chcecie i wtedy wszystkiego się dowiecie.
As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear.
Dobra, kurwa, jedzenie mi się kończy generalnie. Bardzo niedobrze. Okej, kolejna sala. Cyk, cyk, cyk. <clears throat> Także w ogóle mam nadzieję, że do, ten, do rozpoczęcia nowej serii wszystko ogarnę już ze sobą, bo nie może tak wyglądać jak ten odcinek dzisiejszy, że yy, zamulony, zamulony i w ogóle. Tylko musi być pompa, musi być zajebiście, musi być energia. No, a dzisiaj jej nie ma niestety. Noż kurwa, jeszcze no i dobra, wyłączę go. Piździe, ten podgląd mi niepotrzebny nawet. Dobra, tutaj mam dwie walki pod rząd. Yy, w ogóle mam dwie pochodnie mi zostały. Ja pierniczę. Dobra. Jezu, jeszcze mam giganta. Zaskoczenie na szczęście. Dobra, znowu nie zmieniłem skilli, ale jestem kurwa gałganem. Dobra, załatwmy tego najpierw. Wyhealuj się. Trochę, chociaż. W sumie unik mogła nam dać.
Dobra, nakładajmy tutaj już truciznę, a tego dobije awanturniczka. Dobra, dokładnie. Ten teraz jak zajebie deszcz batów, to jest stres na wszystkich. O, unik, proszę bardzo. Krwawienie. Wow. Ogień dywanowy. Trochę mało H P mamy. Mm. Ty ładuj tutaj zadyszkę. Mam tylko dwa szybkości. Ty sobie bandaż użyj, koleżanko. I możesz yy, unik nam dać, wzmocnić. Ty możesz nakładać krwawienie na tego koleżkę. Całkiem spoko, sześć obrażeń na rundę, ogień dywanowy. Okej, tylko po jeden H P. Ona czwórkę dostała. Yy, kolejna zaraza. dziewięć już. I to jest jego ostatni ruch. Strzał z bliska niestety. Okej, unik, całe szczęście, bo to trosz, troszkę obrażeń to zadaje. Dobra, i teraz tak, unik. Yy... Okej, możesz dać tam unik. Będzie go jeszcze więcej, plus osiemnaście, to jest całkiem spoko już. Czy ty się wywalisz, kolego? Nie, trzeba ciebie dobić. Dobra, dobijamy.
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade.
A ty strzelaj tutaj. No, tylko ósemka. Ogień dywanowy, uniki powinny wejść jakieś dokładnie. Spoko. Ty tam dosięgniesz, nie dosięgniesz, to zarazem możesz tam wrzucić. Trzy obrażenia. Hmm. Też możesz gówno zrobić. Dobra, unik. Ktoś da radę go dobić w ogóle? A, kuszniczka. Okej. Dużo bardzo przedmiotów.
Success so clearly in view.
Ten przedmiot na pewno chciałbym sobie podnieść.
Or is it merely a trick of the light?
Żeby wziąć zamiast go portretu, żeby go sobie stakować. Weźmy sobie tutaj. O, tutaj będziemy mieli itemki, ale... Okej, dobra, otwórzmy to.
A fortune waiting to be spent.
O, dobra, nie biorę tego. Mamy ostatnią pochodnię, kolejna bitwa, dobra, let's go. Okej, tutaj trochę dużo stresu. Mm, nie wiem, wzmocnij nam unik.
The blood quickens.
Ładujmy. Okej, krytyk za osiemnaście. Smacznie.
Jedenastak tylko, ale go dobijemy. Dobra. Stresu już nie będziemy na pewno otrzymywać, tylko teraz trochę damage'u. Okej, unik na całe szczęście. Łupniak z ciemności. I unik, proszę bardzo. Jak pięknie. Dobra, kolejna runda. No to ty unik nam znowu podbij. Całkiem spoko to działa z tym unikiem.
A brilliant confluence of skill and purpose.
Przyjemne. Okej, dobranoc. A i ty na oślep musisz ładować. No jedenaście, proszę bardzo. No nie tak źle. Pogańskie okaleczenie, czterdzieści siedem uniku. <laughs> Nie weszło. Wow, jestem w szoku.
Weakened.
Mm, bandaż. I ładuj. No i dobite. Wow. Kurwa, ile przedmiotów.
As victories mount, so too will resistance.
Okej, mamy zwiat. No i pusta sala przed nami. Tego nie dotykamy. Pułapkę rozbroisz sobie. W sumie nie wiem, spróbuj. Okej, udało się. Fuks. Pochodnie mi się skończyły właśnie. Bardzo niemiło. Ze strony gry komputerowej. Dobra. Ostatnie sale już przed nami. Okej, dobrze, że zostawiłem sobie łopatę.
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
Bardzo dobra decyzja. E, tutaj możemy... Jednak żartowałem. Wow. A. No to fajnie. Kurwa, dużo golda. Niedobrze. Dobra, kolejna sala. Bez pochodni już, do ciemności. Okej, udało się skończyć. A, tutaj też mamy pustą. Dobra, wracamy sobie do osady.
The shifted corridors and sloped walls of our ancestry are beginning to feel familiar.
No, taka wyprawa byleby była, nie? Jakieś quirki tutaj dostaliśmy, chorowitość, kleptomania. No, do walki wręcz, zajebiście. Zajebiście, że kuśni-, kuszniczka dostała plus kryta do walki wręcz.
No amount of scrubbing can remove the stains of such fearsome piety.
Transept i krugarzanek trochę tańsze. Ruiny delikatnie podbite. Co my tu mamy dalej? No, kompletnie nic ciekawego. Moi kochani, dzisiaj zrobimy sobie taki krótszy odcinek. Naprawdę nie czuję się dzisiaj na siłach, a... Wow, ale się krew tutaj z tego wylewa. Widzicie to? Wow, mocne. Jak tam cmentarz?
Yy, zrobimy sobie dzisiaj krótszy odcinek, naprawdę nie czuję się na siłach, także yy, na ten moment bardzo serdecznie dziękuję wam za obejrzenie. Sorki, że dzisiaj taka wyprawa byle jaka trochę, ale no tak jak mówię, może nawet na czas dostaniecie ten odcinek. Yy, trzymajcie się i mam do zobaczenia, yy, mam nadzieję, że do zobaczenia w lepszych okolicznościach w następnym jutrzejszym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.